Proszę się przedstawić.
Wojciech Krzysztonek, Radny Miasta Krakowa.
Czy Pana zdaniem jest potrzebne wprowadzenie pewnych usprawnień w procesie legislacyjnym? Z Pana doświadczenia w Radzie Miasta w tym momencie nie jest ono jeszcze dosyć długie, ale może zauważa Pan już pewne problemy, które występują w tym procesie legislacyjnym.
Znaczy, jeżeli chodzi o usprawnienie procesu decyzyjnego na poziomie Rady Miasta Krakowa, no to myślę, że na pewno dobrym rozwiązaniem umożliwiającym mieszkańcom wgląd w bieżące decyzje podejmowane przez radnych miasta jest zlikwidowanie bloku głosowań, bo faktycznie blok głosowań był takim dobrym rozwiązaniem dla radnych, bo to było rozwiązanie praktyczne, bo można było przyjść na koniec sesji i sobie zagłosować, a więc być w tym momencie, który jest teoretycznie najważniejszy z punktu widzenia całego procesu, całej procedury.
Mhm.
Natomiast teraz radni muszą być obecni, ale też mają możliwość wysłuchiwania, czy też jest na nich nałożony pewien mus wysłuchiwania dyskusji w danym punkcie i również mieszkańcy mają możliwość uczestniczenia aktywnego w poszczególnych punktach. Mogą też na bieżąco śledzić ten proces decyzyjny w takim zakresie, w jakim poszczególni radni podejmują decyzje, a więc jak głosują. Także myślę, że to może nie jest do końca usprawnienie z punktu widzenia procesu, przyspieszenia procesu legislacyjnego, czy też takiej praktyki decyzyjnej, natomiast niewątpliwie jest to krok w kierunku obywateli, krok w kierunku przybliżenia im całego tego procesu decyzyjnego, który przebiega na poziomie Rady Miasta Krakowa.
Mhm. No i też plus na jakość. Wtedy odbywa się też jakaś dyskusja nad daną uchwałą.
Tak, wtedy niewątpliwie jest też dyskusja, są radni, musi być tutaj, te decyzje muszą być podejmowane na bieżąco, także niewątpliwie to jest jakaś zaleta i to zostało wprowadzone na początku tej kadencji.
Mhm. Mhm. A jak chodzi o projekty uchwał między omawianiem ich a wprowadzeniem, czy tutaj gdzieś widzi Pan jakąś możliwość zmiany na plus?
Także myślę, że w tym zakresie obecna procedura jest dosyć dobra.
Mhm.
Mówię to niestety z doświadczenia radnego, który pełni swoją funkcję dopiero 2 miesiące, więc to doświadczenie nie jest wielkie, ale obserwuję uważnie, co się w tym zakresie dzieje i na chwilę obecną nie widzę tutaj żadnych słabości tego procesu.
Mhm. A jak Pan widzi rolę mieszkańców w tym procesie legislacyjnym? Czy jest tutaj gdzieś możliwość włączenia ich w jakiś szerszy sposób, może jakieś poszerzenie konsultacji społecznych? Czy jest gdzieś w ogóle miejsce na mieszkańca w tym procesie?
Znaczy, zgodnie ze statutem miasta Jest przewidziana inicjatywa uchwałodawcza dla mieszkańców.
Mhm.
Tutaj musi się zorganizować grupa 4000 mieszkańców, aby złożyć projekt uchwały. Także ja myślę, jest to rozwiązanie dosyć istotne, bo tak de facto oddaje mieszkańcom dosyć ważny instrument w tym procesie podejmowania decyzji na poziomie Rady Miasta Krakowa. Oczywiście można dyskutować na ten temat, czy nie jest to zbyt duża bariera 4000 podpisów, ale myślę, że na pewno taki zapis w statucie miasta powoduje, że jest to krok we właściwym kierunku. Być może tą barierę trzeba nieznacznie obniżyć, ale na pewno jest to ważny instrument, który został oddany do dyspozycji mieszkańców.
Mhm. To też było jedno z pytań, ale <laughs> uprzedził Pan, nie? W Łodzi pod koniec września 2014 roku ten próg do inicjatywy uchwałodawczej dla mieszkańców obniżono do 1000 głosów. W Krakowie jest to 4000. Jaka byłaby tutaj jakaś taka adekwatna liczba według Pana?
Znaczy, ja osobiście uważam, że im niższy próg, tym więcej takiej żywej dyskusji, a więc tym więcej tych realnych problemów, które poruszają być może nie tak dużą grupę mieszkańców Krakowa, więc 4000, ale mniejszą liczbę, wtedy ta dyskusja staje się bardziej żywa, bo dotyczy większej liczby tych problemów bieżących mieszkańców Krakowa. Więcej takich tematów pojawiałoby się na forum Rady Miasta i myślę, że działoby się to z korzyścią dla samorządu. Nie wiem, czy próg 1000 mieszkańców byłby dobrym rozwiązaniem, natomiast myślę, że obniżenie tego obecnego progu no jest warte rozważenia.
Mhm. Na pewnych komisjach mamy problem z wyłączeniem jawności niektórych punktów. Rozumiem, że Pan na żadnej ze swoich komisji nigdy się z tym nie spotkał.
Znaczy ja osobiście jeszcze się na szczęście nie spotkałem z tego typu sytuacją.
To wyłączenie jawności wynika z ochrony danych osobowych.
Tak, przypuszczam.
Tak, w związku z tym jesteśmy proszeni o opuszczenie sali i wyłączenie kamery. Natomiast zdarzyły się w poprzedniej kadencji różne przypadki. Czasami byliśmy proszeni o wyłączenie kamery, ale zostawaliśmy na sali. Mieliśmy bardzo jeden kuriozalny przypadek, w którym zostaliśmy poproszeni o wyłączenie kamery. Osoba zainteresowana danym punktem, który był omawiany w jej sprawie, została poproszona o wyjście, ponieważ jeden z radnych zgłosił, że czuje się niekomfortowo głosować przy niej. A na sali pozostała jeszcze osoba niepełnosprawna, którą ktoś prowadził na wózku inwalidzkim, która również pozostała na sali, więc publiczność pozostała, osoba zainteresowana wyszła. Jeżeli już mówimy o wyłączeniu jawności, to chyba powinien być ustawiony tutaj jakiś przynajmniej jeden sposób jej wyłączenia. A tutaj spotykamy się z bardzo różnymi przypadkami.
Znaczy niewątpliwie wyłączenie jawności posiedzenia komisji to jest taki bardzo wrażliwy temat, więc jeżeli już stosujemy w tym zakresie jakieś zasady, to warto byłoby, aby były to zasady jednolite, a więc ten system, którym się posługujemy, żeby dotyczył każdej komisji, a nie było pewnej dowolności, pewnej swobody, o której Pani mówi. My na poziomie rad dzielnic, kiedy jeszcze kierowałem dzielnicą 14, również borykaliśmy się w pewnym zakresie z tym problemem, bo opiniowaliśmy wnioski chociażby o przedłużenie umowy najmu lokalu socjalnego, natomiast rozwiązywaliśmy ten problem w ten sposób, że dane osób, których dotyczyły, a przecież sesje rad dzielnic mają charakter otwarty, te dane komisji również oczywiście, te dane nie były podawane do publicznej wiadomości, tylko był podawany numer pisma, natomiast ci, którzy bezpośrednio podejmują w tym zakresie decyzje, a więc radni, mogli się zapoznać się z tym pismem, a więc mogli tak naprawdę zapoznać się z danymi konkretnej osoby, a więc odbywało się to bez ujawniania danych osobowych.
Mhm. W komisji również. Mhm.
Być może to jest droga, która rozwiązywałaby ten problem. Trudno mi powiedzieć, natomiast niewątpliwie no, jedna zasada powinna być stosowana. Nie może być tutaj takiej jakiejś doraźności.
Też zwróciłam uwagę na to, że większość dzielnic dokładnie w ten sposób poradziła sobie z tym problemem. Chyba tylko w jednej dzielnicy podawano dane osobowe i proszono nas później o wyciszenie na nagraniu imię i nazwisko danej osoby. I właśnie zastanawiałam się, skąd ten opór, żeby przyjąć taką opcję w komisjach. Nie wiem, z czego to wynika.
Znaczy, powiem szczerze, że trudno mi odpowiedzieć na to pytanie, no bo nie jestem członkiem komisji, na których była taka jawność wyłączana. Jeżeli taka sytuacja mi się zdarzy, no to zapytam przewodniczącego poproszę o szczegółowe wyjaśnienia w tym zakresie.
Co pan myśli o budżecie obywatelskim? O jego, jak jest przeprowadzany? Mamy już doświadczenie dosyć niewielkie w tym zakresie. Czy powinno coś się zmienić? I czy budżet powinien ulec zwiększeniu albo zmniejszeniu? Może powinniśmy go w ogóle zlikwidować?
Znaczy, budżet obywatelski, biorąc pod uwagę systemowe spojrzenie na samorząd, jest niezwykle istotnym niewątpliwie instrumentem przekazywania władzy publicznej w ręce obywateli, bo tak naprawdę część tych uprawnień, którymi dysponują radni, a więc ci, którzy są wybierani, którzy są przedstawicielami, zostaje im odebrana i zostaje scedowana bezpośrednio na obywateli. To niezwykle istotne. Natomiast oczywiście niesie ze sobą różnego rodzaju problemy, czy też wymagania, którym należy podołać właśnie na tym poziomie takim organizacyjnym, na poziomie edukacyjnym. Tutaj ten aspekt edukacyjny jest szczególnie, szczególnie istotny, ale zanim o nim powiem, chcę podkreślić całą mocą, że uważam, że budżet obywatelski powinien być z roku na rok zwiększany, jeżeli chodzi o środki finansowe, które są przeznaczane, bo To jest dobry kierunek, żeby obywatele decydowali, natomiast można tylko poszerzać ten obszar ich decyzji poprzez zwiększanie puli środków przekazanej bezpośrednio do ich dyspozycji. Także trzeba z roku na rok zwiększać. Natomiast niezwykle istotny jest ten aspekt edukacyjny. Ja uważam, że należy też realizować różnego rodzaju programy, które będą przygotowywały mieszkańców Krakowa do aktywnego uczestniczenia w budżecie obywatelskim, aktywnego zarówno na poziomie głosowania, jak i na poziomie składania wniosków, bo ta partycypacja, bo budżet obywatelski w tym przypadku jest synonimem budżetu partycypacyjnego, ta partycypacja ma polegać właśnie na bezpośrednim uczestnictwie, a to bezpośrednie uczestnictwo to nie tylko głosowanie, ale to również zgłaszanie, składanie wniosków. Niewątpliwie takie problemy moim zdaniem, na jakie trzeba zwrócić uwagę w tym budżecie krakowskim w tym minionym roku, to są pewne problemy natury, bym powiedział, biurokratycznej. Ja uważam osobiście i byłbym zwolennikiem takiego radykalnego rozwiązania. Wiem, że jest to rozwiązanie, które nie do końca jest zalecane w tak zwanym dokumencie, gdzie są różne rekomendowane rozwiązania w zakresie budżetu obywatelskiego, ale ja bym był zwolennikiem rozwiązania jedna osoba, jeden głos, bo ten system, który mieliśmy w tym roku, powodował, że ludzie po pierwsze musieli zdobyć wiedzę, czym jest budżet obywatelski. Znaczy, że w ogóle coś takiego ma miejsce. Po drugie, czym jest budżet obywatelski, a po trzecie musieli poznać zasady, na jakich mogą w tym budżecie obywatelskim uczestniczyć. Dla przeciętnego mieszkańca Krakowa jest to już dosyć skomplikowane, bym powiedział, żeby wskazać 5 projektów i dać im 5, 4, 3, 2, 1. Znaczy skomplikowane to nie jest oczywiście w żadnym stopniu uwłaczające mieszkańcom Krakowa, tylko jest jedną z fundamentalnych tez psychologii społecznej, jest teza o tym, że człowiek jest skąpcem poznawczym, a więc wykazuje jak najmniejsze zaangażowanie, aby zdobyć informacje celem podjęcia jakiejś aktywności. Więc jeżeli ta jego aktywność będzie wymagała od niego zaangażowania na poziomie zdobycia informacji, to on po prostu takiej aktywności nie podejmie. No i w tym zakresie moim zdaniem to się niestety sprawdziło. Ludzie, żeby zrozumieć ideę budżetu obywatelskiego na tym poziomie organizacyjnym, a więc, że muszą zagłosować na 5 projektów, no wielu ludzi po prostu nie podjęło takiego wysiłku. Ja spotkałem się z wieloma takimi opiniami ze strony mieszkańców, że ten system, że trzeba na 5 głosów, jeżeli nie, to jest głos nieważny, to jest, zdaniem wielu mieszkańców, to jest system absurdalny, bo on jest utrudnieniem. Ja rozumiem ideę tego sposobu głosowania, natomiast uważam, że w pierwszej kolejności należy wypromować samą ideę budżetu obywatelskiego, a więc zachęcić ludzi, żeby uczestniczyli w budżecie obywatelskim. Jeżeli już będziemy mieli odpowiednią liczbę osób, odpowiednie zainteresowanie samym budżetem obywatelskim, to wtedy możemy pracować na tej świadomości edukacyjnej, poprzez edukację i szukać różnego rodzaju rozwiązań właśnie takich, które komplikują ten system, ale nie będą powodowały, że ci ludzie będą zniechęceni, bo to jest tak, że wiele osób, które złożyło projekty do budżetu obywatelskiego, a które zostały odrzucone, wiele osób się zniechęciło. To jest naturalne, bo jeżeli ktoś składa projekt, a został odrzucony z przyczyn jakichś tam formalnych, to zniechęca człowieka do aktywności. I podobnie jest z głosowaniem. Jeżeli ktoś zagłosował, a potem dowiaduje się, że jego głos był nieważny, to też go to zniechęca. Więc musimy szukać takich rozwiązań, które będą najprostsze w tym zakresie. Ja rozumiem, że są rekomendacje różnego rodzaju instytucji, które mają duże doświadczenia w tym zakresie, żeby taki system stosować, ten 5 głosów dla pięciu projektów. Natomiast uważam, że biorąc pod uwagę to, że ten budżet obywatelski w Krakowie dopiero raczkuje, musimy też dostosować procedurę do obecnej sytuacji, a więc nie od razu stawiać sobie poprzeczkę bardzo wysoko, tylko powoli. Najpierw wypromować ideę budżetu obywatelskiego, zarazić tą ideą jak najwięcej osób, zainteresować, a potem, jeżeli już osiągniemy w tym zakresie sukces, to wtedy można ten system głosowania komplikować. Jestem zwolennikiem tej komplikacji, ale jeszcze nie teraz.
Okej. Czy uważa Pan, że cały proces legislacyjny powinien być jawny i udostępniany na Biuletynie Informacji Publicznej? Bo brakuje tam sporo rzeczy, chociażby przykład z jednej z ostatnich komisji tuż przed głosowaniem budżetu w Radzie Miasta, na której chyba Pan był, gdzie <laughs> przez 40 minut nagrywałam komisję i nie wiedziałam, nad czym jest głosowanie, bo była informacja poprawka PO numer 35, kto za, kto przeciw. Nie miałam wglądu, niestety nie było tej informacji na Biuletynie Informacji Publicznej, czym są te poprawki i co się w nich zawiera. Ale to dotyczy tak naprawdę każdej uchwały, jej do opinii do niej i całego wglądu do dokumentacji. Jest tylko zawsze drobna informacja na temat danego projektu. Czy uważa Pan, że takie informacje powinny być na biuletynie?
Znaczy bez względu tutaj powinna nastąpić jakaś zmiana w tym zakresie, bo przed podjęciem decyzji radni, czy też projekt ich decyzji, z tym projektem powinni mieć możliwość zapoznania się mieszkańcy. Bo taka jest idea, żeby umieszczać wszystkie projekty, wszystkie druki w Biuletynie Informacji Publicznej, aby mieszkańcy, którzy mogą być bezpośrednio zainteresowani danym tematem, mogli się zapoznać z tym, co radni chcą podjąć. Problem jest tutaj taki, że w trakcie procedowania zgłaszane są różnego rodzaju poprawki, no i siłą rzeczy taka poprawka może być zgłaszana do końca trwania dyskusji, no i nie ma możliwości opublikowania jej w biuletynie przed Przed głosowaniem. No faktycznie osoby bezpośrednio zainteresowane, można tak tłumaczyć, mają możliwość zawsze zapoznać się z porządkiem obrad danej komisji czy sesji, a więc mają możliwość być i wtedy mogą reagować na bieżąco w miarę rozwijającej się sytuacji, no ale niewątpliwie w tym zakresie należałoby się zastanowić, tak żeby wszyscy mieli dostęp do informacji. Znaczy, procedura, jeżeli chodzi o budżet, no jest tutaj o tyle istotna, że jest to najważniejszy dokument, jaki uchwalają tak de facto radni miasta. No i tutaj jest ściśle określony kalendarz działań, kalendarz, których wykonują poszczególne organy uprawnione odpowiednie czynności, natomiast faktycznie, jeżeli chodzi o poprawki, no to tutaj z tego, co ja wiem, była informacja dostępna na Biuletynie Informacji Publicznej, bo tam są ściśle określone terminy dla poprawek radnych, dla pierwszej autopoprawki prezydenta, drugiej autopoprawki prezydenta, natomiast można faktycznie zastanawiać się nad formułą, w jakiej te poprawki są prezentowane. No, natomiast być może na komisji budżetowej no, braku takiej szerszej informacji na temat zgłoszonych poprawek, ale też no, musimy zrozumieć to, że tych poprawek było do budżetu.
Ale to nie chodzi tylko o komisję budżetową, to jest problem, który pojawia się na każdej z komisji.
Mhm.
Mieliśmy taką akcję Obywatelne Komisje, która nie do końca wypaliła.
Mhm.
To jest ten moment, gdzie na komisji mieszkaniec może jeszcze przyjść, zaprotestować, wyrazić swój głos w danej sprawie. Na sesji Rady Miasta to już jest za późno. Wywieszanie transparentów i żądanie głosowania w jakiejś sprawie, no to już nie ma sensu.
No tak, to też są formy protestu, ale inne.
I tak przecież wszyscy wiemy, że jak będzie odbywało się głosowanie, najprawdopodobniej taka decyzja padła po prostu na spotkaniu klubowym kilka dni wcześniej. Więc komisja to jest ten moment, kiedy można jeszcze porozmawiać z mniejszą ilością radnych, więc może będzie miało to też większy efekt. Ale bardzo często mieszkańcy po prostu zniechęcali się ze względu na to, że nie mieli wstępu do... Okej, mogli zawnioskować o udostępnienie informacji publicznej i poprosić o pełną dokumentację dotyczącą danej uchwały. Tylko to jest troszkę utrudnianie życia mieszkańcom i bardzo często ludzie, którzy dowiadują się, że muszą złożyć o coś wniosek, żeby to dostać, to tego nie robią. Gdyby te informacje pojawiały się na Biuletynie Informacji Publicznej, myślę, że więcej osób przychodziłoby na komisję. Gdyby wiedziały, co się tam dzieje. Samo punkt, w którym jest na przykład sygnatura jakiegoś dokumentu, bardzo często nie mówi nic mieszkańcowi, który zwłaszcza nie jest jeszcze przyzwyczajony do języka stosowanego w urzędzie.
Mhm. Znaczy faktycznie ja sobie to dokładnie sprawdzę, jak to wygląda, ale być może należy zastanowić się nad tym, żeby te informacje były publikowane w takiej bardziej dostępnej formie, bo myślę, że o to chodzi. No, trzeba unikać takich rozwiązań. Też jestem tego zwolennikiem, kiedy wymaga się od mieszkańców złożenia wniosku o udostępnienie informacji. Tak naprawdę obowiązkiem urzędu jest udostępnienie tej informacji bez wymagania wniosku ze strony mieszkańca.
I w tym kierunku powinniśmy iść. Ja sobie sprawdzę, jak to wygląda i no myślę, że to będzie też jakiś temat, którym będę chciał się zająć jako radny.
I ostatnie pytanie. Jest Pan świeżo upieczonym radnym. Jakie ma Pan plany, priorytety na najbliższą kadencję?
Znaczy, w tej kadencji chciałbym, na pewno w tym roku chciałbym doprowadzić do rewitalizacji Parku Lotników Polskich, bo to jest niewątpliwie wizerunek, myślę, że nie tylko Czyżyn, ale całego miasta. No myślę też o tym, żeby uruchomić taki program edukacyjny właśnie w zakresie budżetu obywatelskiego. Jeszcze pracuję nad szczegółami w tym zakresie, natomiast no, chciałbym, żeby w związku z tym, że pojawiło się kilka takich instrumentów dających obywatelom możliwość korzystania z pewnych uprawnień im przysługującym. Mówię tutaj o budżecie obywatelskim, ale jest też wniosek obywatelski na poziomie dzielnic, jest inicjatywa uchwałodawcza w Radzie Miasta Krakowa. Myślę o tym, żeby uruchomić taki program edukacyjny, dzięki któremu zwłaszcza młodzi ludzie będą wiedzieli, jak z tych instrumentów korzystać, bo najgorsze jest wprowadzanie instytucji, które są później martwe. Budżet obywatelski na pewno nie będzie martwy, bo są tu pieniądze, duże pieniądze. Mam nadzieję, że będą z roku na rok większe. Natomiast o tych pozostałych instrumentach też chciałbym, aby pamiętano, aby mieszkańcy mogli z nich korzystać, bo one zostały pomyślane właśnie z myślą dla nich. I mają służyć. No, chciałbym też zrealizować coś, co udało się tutaj na poziomie dzielnicy 14. Za mojej kadencji były organizowane zajęcia fitness dla pań bezpłatne. No i chciałbym taki program też, aby został uruchomiony na poziomie miasta. Dla pań mogłyby to być również zajęcia fitness, natomiast dla panów na przykład sztuki walki, finansowane z miasta, bo żyjemy dzisiaj w czasach, kiedy ta aktywność fizyczna jest jednak deficytowym towarem i warto byłoby pamiętać oczywiście o młodzieży. Myślę, że tutaj na poziomie szkolnym też trzeba szukać różnego rodzaju programów aktywizujących, ale też trzeba pamiętać o tak zwanych ludziach w sile wieku, żeby oni mieli możliwość jakiegoś takiego aktywnego uczestnictwa w różnego rodzaju programach, bo jest infrastruktura sportowa, rozwija się, to bardzo cieszy, natomiast no, chciałbym, żeby taki program też był uruchomiony. To myślę takie trzy priorytety, na których chciałbym się skoncentrować. No i jeszcze myślę, że na pewno byłoby dobrym rozwiązaniem, gdyby każda dzielnica miała miasteczko rowerowe na swoim terenie. Tak jak udało nam się to zbudować, takie miasteczko w Czyżynach, to nie jest duży koszt. Ja zgłaszałem taki wniosek do Do budżetu miasta. On nie przeszedł, myślę, że tutaj no, nie przeszedł z tego powodu, że uznano, że on powinien być, takie zadanie powinno być realizowane przez każdą z dzielnic. No także no, tutaj kilka pomysłów takich mam, mniejszych lub większych, o kilku myślę. Myślę, że tak, tą kadencję postaram się spędzić jak najbardziej aktywnie i tak, żeby mieszkańcy mieli ze mnie pożytek. Natomiast to, co bym chciał najbardziej, no to chciałbym mieć bezpośredni kontakt z mieszkańcami, tak jak udało mi się to, jak byłem przewodniczącym dzielnicy, bo to jednak tutaj nie chodzi o to, żeby chodzić tylko i głosować, ale żeby de facto służyć mieszkańcom.
To wszystko. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.